Siema, kochani, witam Was na moim kanale. I ostatni odcinek zakończył się wieloma sieciówkami. Tam była Bershka na końcu. I przerwaliśmy. Stwierdziliśmy, że teraz będzie Zara i H and M. Także dla fanów tych dwóch sieciówek zapraszam Was do oglądania dalej. Oczywiście zapominam, także zostawiacie łapki w górę i subskrypcję, jeśli taka tematyka Was interesuje. A będzie teraz dużo mody, dużo mody. No to kochani, zaczynamy od Zary, czyli od mojego tła. Hicior ostatniego Instagrama, Pinteresta i tak dalej, to właśnie ta marynarka różowa z tymi piórami. No nie jest to mój klimat, ale kto co lubi. Różowa kieca, taka o, jakby z łańcuchem, z ładnymi guziczkami. Jej cena to dwieście pięćdziesiąt złotych. No, ładna. Że szukam płaszczyka, to tutaj od razu na wejściu jest taki ładny fuksjowy. I już chcę Wam pokazać również jego cenę, czterysta pięćdziesiąt złotych. Kolor nie dla każdego, ale na pewno strojny. Te spodnie kupiła sobie moja Paulina, tylko że białe, wyglądała w nich cudownie. To jest ich cena i one są w różnych kolorach. To jest bardzo ładny komplecik, zobaczcie. Marynarka trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć i do tego, zaraz znajdę cenę, ale taka minióweczka. No ładna. A ta minióweczka sto trzydzieści dziewięć złotych. Jak szłam na studniówkę, to takie buty, szpilki ze szpicem były najbardziej modne. Teraz wróciły i mamy odsłoniętą piętę, sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Nigdy w życiu więcej takich ja nie założę, ale może Wam się podobają. Świecidełka, świecidełka, taka o ładniusia, różowiutka, fajna, ładny kolor. I tu mamy też czarną, o taką do ręki. I świecidełkowe dodatki. Biała koszula klasyk, ta bardzo ładnie wygląda. Jest taka o lejąca z dwoma kieszonkami. Tweedowe marynarki nie wychodzą z mody. Kolejny sezon, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Piękne złote guziki i ładnie jest skrojone. Także jeśli Was interesuje, to tak to wygląda. Te buty z tymi klamrami są wszędzie. Ładne. A propos piór. <laughs> No to trzeba czuć, to trzeba czuć zdecydowanie. Trzysta pięćdziesiąt złotych. Ja tego nie czuję, oj nie. pięćset złotych. I tak to się prezentuje. Mm. No. Sweterki, o, które mu-, o których mówiłam, z takimi dużymi dziurami. W Zarze również możemy znaleźć. I takie kiecki.
Nie mój klimat. O, tutaj tego widziałam na, na Instagramie i na TikToku aktualnie. Pełno go. Zielony, zielony. Te buty są fajne. Widziałam je na stronie. I kurczę, chyba wezmę sobie, o, trzydzieści dziewięć wezmę sobie do przymierzenia. dwieście sześćdziesiąt złotych. Ładnie wyglądają. Tutaj mamy taki sweterek w paski. Ładne guziczki złote i jego numer i cena. I to są spodnie, z którymi został powieszony. Bardzo one mi się podobają. Ja uwielbiam kolor szałwi. O, taki otopik. No, kurczę, na jakąś imprezkę jak najbardziej, ale tak do noszenia to co na to? Chyba nic. I tu go mamy. To jest jego cena. No, nie mój klimat, ale pokazuję Wam, że to w tej chwili jest na topie. Tutaj też mamy jakąś gorsetową. To jest numer. I tak się prezentuje. A, jeszcze body. Garnitury, a właściwie kamizelka ze spodniami. Też to w tej chwili jest noszone przez dziewczynę. I tak się prezentuje. Kamizelka i spodnie. Krótkie marynarki. To zupełnie nie jest ten kolor, bo to jest taki kolor ładnego beżu ciepłego. No może nie takiego super ciepłego, neutralnego. Tu macie jego numery i tu macie do... To jest już moment, sprawdźmy. O, fajnie, spódniczko, spodenki. Także fajnie się to prezentuje, taki komplecik. Obok różowy i czarny.
Fajne to.
Bluzeczki. Pawłowi się, widzicie, spodobała.
Fajne. Rzuca się w oczy.
siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt i ma krótki rękawek. Fajna. Podoba mi się. I ta też mi się zresztą podoba. Może jedną wezmę do przymiarki. Ok, tutaj też mamy dział takich rzeczy, których akurat bym ja nie kupiła. Są takie dresy, tu mamy granacik, Yale. No nie. Buty, buty skarpetowe. Mm-mm. Nope.
Taka mała torba.
Mała torba. A Paweł poszedł na dział męski, zostawił mnie tutaj.
Szkoda, że zamek jest taki cieniutki.
I no cienki.
Jest niewygodny przez to. O.
Możemy zobaczyć cenę i referencję. sto sześćdziesiąt złotych i tu macie numerki, gdyby Was interesowała.
I się przycięło.
A pasek jest, pasek jest regulowany, czy nie?
Tak, tak, regulowane.
Ok.
I to jest taka po prostu torba, torba. <laughs> Torba nerka. Czekolada. O taka. I do tego jest spódniczka tuba. Już w zeszłym roku były modne te kamizelki i tutaj mamy taką beżowo-różową. One są dwustronne. Jest właśnie taka beżowo-różowa i taka o, z czarnym. Fajne. A to jest coś, co ja na pewno przymierzę. To mnie przyciąga i mega mi się podoba. Niestety nie widać tego koloru, jak naprawdę wygląda, ale uwierzcie na słowo, jest piękna. Dobra, będę musiała Wam zrobić stylówkę, dlatego że biorę też ten sweterek. On mi się bardzo spodobał na stronie. Tą koszulę i zaraz wezmę jakieś dżinsy do tego.
Oj.
Ledwie dotknął, już popsuł. E, stylowa, czyli kurteczka z takimi detalami. Całkiem niezła, no nie mój klimat, ale, ale całkiem, całkiem niezła.
Bo to pułapka na klientów, bo mi spadło.
<laughs> E, torebka też nie bardzo, ale fajny jest ten komplet pod spodem. Ta sukienka mnie zainteresowała. Czarna, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tu macie numery. Biorę do przymierzenia, podoba mi się. Kolejne spódniczko, spodenki, które bardzo fajnie wyglądają na figurze. To są właśnie te i one kosztują dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Płaszczyk skórzany dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć i tak się prezentuje. To też będziecie widzieć bardzo często teraz na sezon jesień-zima. Ta ściana mówi sama za siebie i tutaj są same hity Instagrama, sto trzydzieści dziewięć złotych. Taki kolor zgaszonego pudrowego różu, pięknie wygląda. Ta czarna też niczego sobie. Znam osoby, które by nosiły coś takiego. O, to jest taka bluzka z taką falbaną. Kolor bardzo ładny, no <laughs> ale na pewno nie dla mnie. Znowu mamy marynarkę skórzaną. Takie wielkie buty i takie. <laughs> Te kapelusze mi do tego nie pasują. To jest czarny sweter, nie wiem czemu wygląda na inny kolor. Mamy jego cenę i referencję. Fajnie, coś innego. To znowu mój kolor. Ja go uwielbiam. To jest taki Indiana Rose. Tutaj mamy cenę. Fajna rzecz. Na jakąś okazję ją widzę, albo na jakieś takie, wiecie, spotkanie bardzo ekskluzywne. Chociaż zobaczcie, wystylizowana jest takimi trampami i też na pewno bosko by to wyglądało. No nie no, tego to bym nie założyła. <laughs> Ale jak widzimy, i takie rzeczy są modne. Torebusie, różne kolory. Czarna koszula ala satynowa, bardzo fajna, luźna. I tu jej cena. Zobaczcie, taką bluzę ze spokojem możemy spróbować zrobić samemu. Ta kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A obok mamy bluzeczkę z krótkim rękawkiem. I jej cenę. Już miałam wychodzić z tego działu, <laughs> ale zobaczcie te buty. Czy to nie jest New Balance?
Tył, przód. Bardzo ładny tweedowy komplet. No tu kompletnie nic, ale moją uwagę przyciągnął ten oto gorsecik. Wow! Bardzo ładny, jego cena. No, naprawdę ładnie wygląda. Kolejna skórzana. Ta jest dwurzędowa akurat. Buty kowbojki. O, ładnie wykonane. Dla mnie trochę za wysokie. Tu mamy trencz, znowu ten, który trochę jest w zieleń, wpadający, więc dla mnie niekoniecznie. Jeansowy total look, czyli taka szmizjerka. No i kurtka, bardzo podobna do tej mojej szalwiowej. Fajna jest. Zastanawiałam się nad nią. Na razie odpuszczę, bo to jest taki płaszczyk, ale bardzo ładny kolor, jakbyście chcieli.
No typowo kojarzy mi się z dziadkiem i taką kufajką zakładaną.
Tak, to weźmiemy do, do przymierzenia.
M K?
Bardzo, no weźmiemy M K, ale boję się znowu o rękawy, ale to oglądałam na stronie, mi się mega podobało. Ale jest też taka zielona tutaj i też na nią, też na nią patrzyłam, ale Paweł ma rację, te nie, chociaż ta czarna, niczego sobie.
Nie, to już nie jest to samo.
Bluza obraz,
Mhm. Trochę materiał się nie układa. Mogłem wziąć L K, a nie M K.
bo to jest taka sztywna, nie?
Tak, sztywna, bardziej w oversize bym poszedł w tej bluzie, chociaż M K już jest opadająca.
Mhm. Mhm.
Fajna, ale jakiegoś szału nie robi na mnie.
Dobra, musimy zobaczyć.
Kaptur jest chyba najfajniejszy w całej.
A nie, to musiałby być większy kaptur. Chociaż?
Nie, nie. Fa-, naprawdę fajny jest kaptur.
Dobra, potrzebujemy numerki. O, i są. Dobra, to jest... No nie można jej stylową nazwać, bo nie mam jednego buta. Wzięłam z... źle. Jeden wzięłam trzydzieści dziewięć, a drugi trzydzieści siedem.
Ogólnie źle wyglądasz w tym wszystkim.
Dziękuję mężu.
Proszę.
E, zawsze służysz, służysz miłym słowem, ale tak, bluzka zdecydowanie nie.
Jestem szczery.
Spodnie zdecydowanie nie. No ale zobaczycie je do następnej stylizacji, bo wzięłam tylko te. A buty nie mój klimat, także e, wszystko odkładam, aczkolwiek numery referencyjne oczywiście będziecie mieli tutaj z boku. E, spodnie zaznaczę, że mocno prześwitują, także nie bardzo. No dobra, i do tych spodni założyłam ten piękny sweterek z krótkim rękawkiem i nie ukrywam, że bardzo mi się podoba. Ja mierzę rozmiar M, powinna mieć L, według mnie, bardziej powinien być oversize'owy niż jest. Zaraz wyjdę, ale na pewno spotkam się z hejtem ze strony mojego męża.
E, więc tak, tak się on prezentuje.
Sweterek!
Bardzo ładny, ale ja na pewno go nie kupię, bo straszliwie gryzie. Okropnie gryzie, więc dla osób, którym to nie przeszkadza, jest różowy i żółty. Bardzo ładnie wygląda, ale nie dla mnie. Total Look Black. Tak wygląda trench. Tu mamy numery. Fajny, długi rękaw, więc tutaj wszystko pasuje. Kieszenie ma i ja mam go w tej chwili o związanego. Także tak to się prezentuje. Do tego mam buty, no takie na solidnym traktorku i powiem Wam, że to są najwygodniejsze loafersy na takim grubym traktorze, jakie mierzyłam. A teraz dajcie mi się rozebrać, pokażę Wam torebkę i sukienkę spod spodu. No i mam sukieneczkę, ona nie ma żadnego dekoltu, ma takie rękawy strojne mocno, więc no jak się domyślacie, ja się w niej nie czuję. Wiedziałam, że nie ma dekoltu, ale jest bardzo mocno zabudowana, chociaż nie powiem, <laughs> nie wiem czemu, ale znowu klimaty pogrzebowe mi tu wjechały. Tak to wygląda. Torebka fajna, taka malutka. Mieści się tutaj telefon i ma taki ładny łańcuszek, ona jest w różnych kolorach. Także jak najbardziej fajnie, ale niestety po sukience widać cenę, także no niekoniecznie. Czarna kurteczka, no bo takiej poszukuję. dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Kurczę, ten rękaw. Podoba mi się ona, ale rękaw już niekoniecznie. Co myślisz? Nie, przez rękaw?
Jeden z najgorszych sklepów, w których dzisiaj byliśmy, jeżeli chodzi o stylówki, wygląd. Wyglądasz beznadziejnie.
Jubka dziadka. <laughs> No, naprawdę jubka dziadka. Rękaw trochę lepiej, ale i tym razem
Idź baba po węgiel, bo nie ma w piecu. Trzeba napalić. Nie no, spoko, spoko, naprawdę spoko.
jemu może się nie podobać, mi się bardzo podoba. I kolor, i to jak wygląda. To Total Look Black. Mega, mega mi się bardzo podoba. Bardzo. No.
I H and M. Wchodzimy zobaczyć, co tu ciekawego mają. Tutaj są, jest ładny sweterek. Przymierzę go dla Was. Rozmiar M. Jest też w kolorze takiego ładnego beżyku. Niebieskości. Na tą bluzkę się czaiłam. Tu mamy fioletową, jest i płaszczyk. A tam mamy Giants. Ładna jest ta Giants. Przymierzę ją. Zieleń. I tak jest sreberko, zobaczcie. Sukienka, spódniczki. No, nie powiem, bo w lumpeksie widziałam podobne. A tu ile kosztuje? Nie ma ceny. Dlaczego nie ma cen? O, sto trzydzieści złotych. Takich sweterków jest pełno teraz. Z takimi guziczkami. Klasyk klasyków. No dobra, to tam wezmę przymierzyć, bo to jest klimat, którego właśnie poszukuję. I zobaczymy, jak będę w niej wyglądać. Kolor Aperol. Tutaj. Te sweterki ja też widziałam i one były stylizowane do takiej sukienki. Postaram się ją znaleźć. Proszę bardzo, można i tak. Tak, majty wystają. <laughs> Na chama, po prostu. A tam mamy styl, idę na jakieś nie wyścigi, tylko no dobra.
Wyścigi. Daytona. Na Daytonę idź.
Coca-Cola. Mamy też kolory ziemi i to jest dla mnie taki klimat. Siedzę w domu, chcę jakoś wyglądać, ale może niekoniecznie fajnie. Tu już te kolory lepsze, ale to cały czas jest taki klimat mocno do siedzenia w domu. Pokażę wam cenę, żeby nie było. siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To to w ogóle te rzeczy wyglądają, jakby były mocno, mocno znoszone. Mocno znoszone. <laughs> Jedyne sześć dyszek. Tą bluzę miałam w koszyku. To jest taki oversize. sto trzydzieści złotych. I nie podoba mi się, dobrze, że jej nie zamówiłam. Różowa, różne tutaj bluzy, tego jest pełno.
Nie no, taki dziewczęcy styl, nie, nic dla ciebie.
Żeby nie było, tu też są te sweterki. W sumie nie wiem, po co ja pokazuję. pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, bo wam nie pokażę tego na sobie. I tutaj jest bomberka, która jest też hitem internetu i też zupełnie nie wiem dlaczego. Taka sztruksowa, beżowa, nic specjalnego, tak szczerze.
Musiałam pilnować, żeby cycuś nie uciekł przy okazji. Eee, mierzę rozmiar S. Zaraz zmienię na M i zobaczymy, czy ten większy nie byłby lepszy, ale mam problem z długością ramionczek. Co myślisz?
Bardzo ładnie wyglądasz.
Oczywiście do sportowych butów wystylizowana.
Kobieco.
Dobra, zmienię na emeczkę i wtedy zobaczymy, który rozmiar będzie ok na taką sylwetkę jak moja. Nie da się.
Za mała.
Nie, za duża.
A, za dużo.
Ona jest za duża, ona cała zjeżdża. <laughs> Za mała.
Myślałem, że mniejszy rozmiar.
To jest M K, a ja S-kę poprzednio mierzyłam.
Aha.
<laughs> Cała mi odkrywa.
A ja myślałem, że na odwrót. No, góra zjeżdża.
<laughs> Za mało. Słuchajcie, to jest idealny komplecik dla mnie. Jeśli chodzi o sukienkę, mam S na sobie, no i muszę taką mieć, bo tamta mnie rozbierała. Tu ładnie wygląda dekolcik, naprawdę ładnie. A sweterek mam rozmiar M i sądzę, że naprawdę ten kolor też jest mega. Kurczę, ja muszę się z powrotem przywitać z szarym. Przeprosić się muszę z tym kolorem. Zaraz zapytam mojego męża, bo on uwielbia swetry po prostu. Opinia.
Wzrok ciągnie tylko w jedną stronę.
Na pupę?
Nie, od przodu akurat patrzę. <laughs>
<laughs> Czyli e, sweterek też może być uwodzicielski i kusić.
Tak. Tak.
No widzicie, można.
To się rozbiera i jedziemy do domu.
<laughs>
<laughs>
Słuchajcie, bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba ta kurtka. Do tego wszystkiego w ogóle. Szkoda, że nie możecie tego zobaczyć. Poczekajcie, wyjdę stąd i wam się pokażę w całej okazałości. Z każdej możliwej strony. Teraz najbardziej widzicie kolor. Ona mi się naprawdę bardzo podoba. <laughs> Najlepszy Paweł po wszystkim. <laughs> Czyli kurtka nie przemawia. Okej, nara. Na tą szarą sukienkę założyłam ten sweteruszek, a to dlatego, że no, do czerwonych dresów to tak niekoniecznie. I mam rozmiar M i jest za duży. Także ja, jeśli chodzi o te sweterkowe klimaty, rozpinane M-ki jak najbardziej, a nie rozpinane, no to raczej eseczki, bo tutaj w ogóle ten dekolt tak niekoniecznie, ale kolor jest obłędny, jest sztosem. I ostatnia rzecz, którą Wam pokazuję tutaj z przymierzalni. Zobaczcie, no to bluza Giants, też bardzo fajna. Ja mierzę rozmiar M i jest wystarczająco oversize'owa. Myślałam jeszcze nad L-ką, ale całe szczęście, że wzięłam tą M-eczkę. Bardzo fajna, ładnie tutaj wykonana ten napis. Super. Także jak lubicie taki klimat sportowy, to polecam.
Wyszliśmy z H and M-u i zaraz o wszystkim Wam powiemy na takie zakończenie. Tak jak obiecałam, e, robimy podsumowanie tego odcinka, czyli Zara H and M. I tak, od końca, no bo dopiero co wyszliśmy z H M u, więc zdecydowanie sukienka na naramkach, sweterkowa szara, idealna. Ja uważam, że bardzo fajna.
Tak, tu przyznaję. Ten bardzo fajna, a ten top pokazywałaś widzom?
Nie, sweterek na tą szarą sukienkę też jak najbardziej, jeśli chcemy mieć komplet.
Czarny? Aha.
Jeśli mamy już coś podobnego w swojej szafie, no to zawsze możemy coś dobrać, nie ma żadnego problemu i one cenowo ładnie wychodzą. Niestety skład to jest w większości akryl i poliester, zresztą na stronie możecie to sobie sprawdzić. Bluza super i co jeszcze? No kurtka mi się podobała, Pawłowi nie. Ja nadal będę szukała, o może tak. A jeśli chodzi o top, o którym Paweł mówi, no to top sztos, muszę go kupić.
Kurtka w ogóle mi się nie podobała.
Zamówię sobie rozmiar S, pokażę Wam zdjęcie po prostu tutaj w tej chwili, bo sobie porobiłam zdjęcia w nim, więc go zobaczycie. A jeśli chodzi o Zarę, no to ja na pewno zamówię tą różową koszulę, kurtkę jeansową.
Tragedia Zara.
Zamówię sobie tą i co jeszcze mi się tak podobało? Nic więcej chyba, ale jeśli coś mi się podobało, to na pewno na bieżąco mówiłam. Aha, te czarne buty. Pawłowi się nie podoba w ogóle taki klimat. Ja go rozumiem, aczkolwiek no one były, były bardzo fajne i były wygodne, słuchajcie, i nie były drogie, z tego co pamiętam. Także myślałam, że w Zarze i w H and M-ie będą same perełki, a okazało się, że w H and M-ie owszem, były fajne rzeczy, no a w Zarze tak niekoniecznie. Było dużo, ale żeby było jakoś tak, to nie. Także dajcie znać, może Wam coś wpadło w oko z tego, co pokazałam w międzyczasie. Jestem bardzo ciekawa, może macie jakieś swoje sprawdzone rzeczy. No ja przymierzyłam te wszystkie, które mi się podobały po prostu na stronie internetowej. No oprócz spodni, bo spodni to był, to była typowa wtopa i wzięta, wiecie, przy okazji, żebym nie miała czerwonego dołu. Także kochani, widzimy się w następnych filmach. My jesteśmy mega zmęczeni, wracamy do domku na kawę się napić
Nawet idę spać tutaj.
i trochę odpocząć. Także <laughs> do następnego. Pa!